W Górnośląskim Centrum Edukacyjnym imienia Marii Skłodowskiej-Curie odbyły się dwa bardzo ważne wydarzenia: obchody siedemdziesięciolecia istnienia placówki oraz otwarcie hali nowych technologii. Podczas oficjalnych uroczystości na ręce pani dyrektor złożono między innymi list gratulacyjny prezydenta miasta Gliwice Zygmunta Frankiewicza, który w jego imieniu wręczył zastępca prezydenta Adam Neumann.
Mam nadzieję, że szóstego kwietnia okaże się datą, która na stałe wejdzie do historii Górnośląskiego Centrum Edukacyjnego w Gliwicach, ponieważ obchodzimy jubileusz siedemdziesięciolecia szkoły, a także otwieramy halę nowych technologii. Halę, na którą wszyscy czekaliśmy, ponieważ w hali nowych technologii znajduje się trzynaście nowoczesnych pracowni.
Obiekt jest typowo dydaktyczny, w założeniu trzynaście pracowni, przede wszystkim branża mechaniczna, mechatroniczna, ale począwszy od projektowania i druku trzy D, poprzez pracownie elektryczne, elektrotechniczne, pracownie wytrzymałości materiału, jak również nowe technologie spawalnicze.
Bez wątpienia działalność Gliwickiego Centrum Edukacyjnego wpisuje się w strategię, w politykę miasta Gliwice, gdzie naszym hasłem e, przyszłość jest tu. E, staramy się między innymi zachęcić młodzież właśnie do kształcenia w tych nowych technikach, wytwarzania w nowych e, technologiach i ten e, zrewitalizowany obiekt tutaj przy ulicy Okrzei w Gliwicach z tymi nowoczesnymi pracowniami właśnie temu wszystkiemu będzie służył.
Staramy się, aby przedstawiać taką ofertę edukacyjną e, młodym ludziom, a także osobom dorosłym, by bez problemów mogli kontynuować naukę w wybranym zawodzie, uzupełniać wykształcenie, zdobywać dodatkowe kwalifikacje. I przy tym wszystkim stawiamy na jakość. I mam nadzieję, że dzięki tej hali jakość proponowanej edukacji przez nas będzie na bardzo wysokim poziomie.
Uczniowie mają nabywać tutaj umiejętności manualnych, mają spróbować po prostu, jak wykorzystywać poszczególne urządzenia potem pracując w przemyśle. I są to pracownie kształcenia praktycznego.
Znajdujemy się w hali nowych technologii, w sali numer trzynaście, gdzie obecnie opiekujemy się drukarkami trzy D. Te maszyny służą mają duży wachlarz zastosowań. Teraz obecnie drukujemy wydruki testowe, żeby pokazać, jak w ogóle działają. Ale można na przykład drukować formy do odlewów.
Znajdujemy się w sali automatyki przemysłowej, w której znajdują się schematy i układy elektropneumatyczne. Na tych układach trzecie klasy branżowej szkoły mechatronicznej będą miały egzamin A H K, będą go zdawali.
Jest to pracownia elektrotechniczna. W tej sali znajdujemy układy elektryczne, które są montowane przez uczniów.
Dla mnie to jest bardzo dobra rzecz, że możemy uczyć się na nowym sprzęcie po prostu.
Mamy więcej do pokazania w ten sposób. Możemy więcej opowiedzieć, możemy więcej pokazać, czym się zajmujemy, co robimy. Nabieramy więcej praktyki przez to, doświadczenia.
Po przeprowadzce do tej sali będziemy tak naprawdę u- uczyć się na tych wszystkich maszynach, bo na początku mieliśmy taką samą teorię, a praktykę mieliśmy głównie na pneumatykach samych, a na, takiej, na takim łączeniu właśnie elektryki z pneumatyką to myślę, że o wiele więcej się dowiemy.
Nabieramy przez to dużo praktyki, mamy przypuśćmy większe doświadczenie później w różnych urządzeniach, wiemy, jak co obsługiwać, mamy też samą wiedzę dla samego siebie, przypuśćmy, możemy to użyć we własnym domu.
No myślę, że to będzie coś takiego jakby wizytówka tej szkoły, do której będą chcieli ludzie przychodzić, żeby zobaczyć, jak się tutaj robi. No na pewno będą chcieli przychodzić ludzie.